Nie dajmy się wciągnąć. Ja nie twierdzę, że nie ma żadnego zagrożenia. Zagrożenie w przyszłości oczywiście może nadejść i bądźmy na to przygotowani, ale róbmy to wszystko, kochani, kochani, z głową. Tak sobie myślałam, jaki temat jeszcze drugi poruszyć w dzisiejszym vlogu. Wiem, że Ziobro był na posiedzeniu Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Nie oglądałam tych obrad, muszę sobie, muszę sobie nadrobić, być może w następnym vlogu się do tego odniosę, bo to przesłuchanie było wczoraj. Ja uważałam, że minister sprawiedliwości powinien się pojawić na takiej komisji, więc jeżeli się pojawił, to dobrze. Domniemam, że było ostre grillowanie w sumie z jednej i z drugiej strony, bo temu te komisje śledcze służą. To nie ma żadnej wartości moim zdaniem merytorycznej. To ma tylko wartość takiego, wiecie, kolejnego, kolejnych igrzysk dla ludzi. Taka ciekawostka, słuchajcie, ostatnio jechałam sobie na lotnisko z jednym z polityków, powiedziałam, że ja nie chodzę do niektórych programów, bo tam już jest taka typowa nawalanka e, i ludzie są po prostu tą nawalanką zmęczeni, a ten polityk e, powiedział, że się ze mną nie zgadza, bo ludzie potrzebują igrzysk. No, ja mam inne podejście. Ja uważam, że właśnie politycy powinni dać ludziom spokój, a nie całko, cały czas pakować ich w jakieś igrzyska informacyjne, żeby tylko ludzie interesowali się, kto komu bardziej przyłożył w, w jakichś tam mediach. Nie o to chodzi. Ale w, no tak, ta cała komisja śledcza moim zdaniem temu miała, temu miała służyć. Od rozliczeń polityków powinny być rzeczywiście dobrze funkcjonujące sądy, a nie żadna komisja śledcza, która nie ma jakiejś tam, powiedzmy, wartości. A jeszcze sądząc po, po tym, jacy politycy brali udział w przesłuchaniu Zbigniewa Ziobry, Zembaczyński, jacyś tam inni, Sroka, która kompletnie moim zdaniem, pani Sroka, która kompletnie nie ogarnia prowadzenia tego typu komisji, niestety nie daje sobie moim zdaniem, nie daje sobie moim zdaniem rady na tej, na tej funkcji. No, w, w, nadrobię, być może Wam to streszczę w następnym, w następnym